Hej.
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 Hej, hej.
Hej.
www.hej.mielec.pl. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.
Kolejna edycja Mieleckiej Szansy na Sukces, tu na Placu Armii Krajowej i kolejna impreza Powiatowy Piknik Rodzinny. Warto to robić?
Myślę, że warto, ponieważ to jest to 18. edycja już Mieleckiej Szansy na Sukces, szósta na Placu Armii Krajowej. Wydaje mi się, to znaczy nie tylko, że mi się wydaje, tylko warto. No, można zobaczyć, ile ludzi chętnie przychodzi na plac z dziećmi, całymi rodzinami. Jest to impreza bezalkoholowa, gdzie zarzucano kiedyś, że parasole z piwem są, ale to tylko parasole. Jest to impreza dla całych rodzin, warto z niej korzystać. Ja mówię, poza tym 500 dzieciaków na scenie się prezentuje. Jest to niesamowita ilość dzieci, zespołów muzycznych, wokalnych, instrumentalnych, Samorządowego Centrum Kultury, a także ze szkoły, przede wszystkim ze szkoły podstawowej nr 1 w Mielcu.
Jak to jest z tymi laureatami, uczestnikami konkursów tutaj Szansy na Sukces? Czy wie pan, gdzie ci młodzi artyści trafiają? Czy możemy powiedzieć o sukcesach tych osób, które tutaj dzisiaj zaczynają na mieleckiej scenie?
No jest taka dzisiaj występowała grupa Armagedon, która z Rzeszowa w tej chwili się utworzyła, taka grupa wokalna pod patronatem Wojewódzkiego Domu Kultury. Miała swój występ i akurat 3 osoby występuje z Mielca, czyli o czymś to świadczy i za moment to są dziewczyny, które chodzą do gimnazjum, ale wróżę im bardzo dobrą przyszłość. Nikt się nie zajął z nimi w Mielcu, zajął się Rzeszów, zajmuje się Tarnobrzeg, ale myślę, że pan dyrektor Tejchma, który dzisiaj jest też na imprezie, że stworzy te warunki, że Mielec, żeby słynął ze studia piosenki. Zresztą za rok zakładam u siebie w szkole studio piosenki. Oprócz klas tanecznych, których prowadzę, za rok w szkole numer 1 powstaje studio piosenki.
Dlaczego ten konkurs jest organizowany w plenerze, na dużej scenie, przy dużej widowni? Zazwyczaj przecież te imprezy są organizowane w małych salach, gdzieś w kameralnych, niewielkich obiektach. Dlaczego warto to robić na dużej scenie, na dużej estradzie?
Dlatego, że uczestnicy mają wielką publiczność i wystąpienie dla takiego uczestnika, już rozpoczynając od dziecka, który nawet nic nie wygra, dostanie tylko nagrodę tak zwaną honorową. To dziecko już występując na scenie przy takiej publiczności, przy takim aplauzie, będzie starało się, żeby co roku lepiej wystąpić. Dzieci mają profesjonalne podkłady, które rodzice na pewno musieli zapłacić, bo nie wierzę to, że taki podkład muzyczny został ściągnięty z internetu. Czyli starają się, a jak będziemy tworzyć społeczeństwo profesjonalne, będziemy mieć profesjonalnych ludzi w Mielcu i profesjonalnych muzyków. Zresztą Mielec to zagłębie mieleckiej piosenki.
To teraz powiedzmy coś o mieleckiej szansie na sukces. Jakie dzieciaki, na czym polega ten konkurs i o co walczą dzisiaj?
No, dzisiaj walczą, mają o co walczyć, ponieważ głównymi nagrodami jest są 4 kategorie. Dzieci zostały podzielone na 4 kategorie. Klas 1-3, 4-6, gimnazjum i szkół średnich. Głównymi nagrodami w kategorii trzeciej, czyli gimnazjum i szkół średnich jest 50 euro plus drukarka, Do komputera plus szereg różnych nagród rzeczowych. Wartości praktycznie każde dziecko wygrane ma około 800 zł, jeżeli chodzi o pulę finansową. A każde dziecko nie wychodzi z tego kursu bez niczego. Są nagrody dla każdego uczestnika. Chcemy promować polską piosenkę i tylko polską piosenkę.
Kogo warto wymienić, kto pomógł, przyczynił się do organizacji tej kolejnej imprezy?
No, sponsorów jest bardzo dużo, bo my liczymy nie na duże pieniądze, tylko lepiej mieć więcej sponsorów, bo mamy około 40 sponsorów, po różne kwoty wpłacają, ale stałym sponsorem. Tu trzeba, zresztą nie tylko mojej piosenki, ale sportowych imprez. Kirchhoff Polska, który zasługuje na podkreślenie. Polskie Zakłady Lotnicze, Sikorski, Kronospan. Nie mówiąc o tym, że Starostwo Powiatowe, które ma bardzo duży wkład finansowy w tą imprezę dzisiejszą. A tak to mówię, wiele, wiele licznych firm, które są tradycyjnie, wpłacają te same pieniądze, jak RedTech, jak Wojciech Tycner, jak Roman Róg, Zieliński, PK, Polski Bank Spółdzielczy, którzy po prostu zaczynają sponsorować te imprezy, bo wiedzą, że sponsorują Mielec, sponsorują i to są nasze firmy, tak, Podkarpacki Bank Spółdzielczy, który włączył się dzisiaj aktywnie w tą imprezę, wie, że warto, bo tu będzie miał swoich klientów, a chyba robi się, oni nie robią tylko tego dla siebie, tylko dla tego społeczeństwa, a przede wszystkim dla dzieci, bo to jest impreza dla dzieci, która jest jedyną imprezą od lat organizowana tutaj na Placu AK.
I organizatorzy?
Organizatorzy, przede wszystkim Szkoła numer 1 oczywiście, od lat, Starostwo Powiatowe i Samorządowe Centrum Kultury.